Dobra. No nic, trudno. Może kiedyś do mnie dotrze, jak to ma być. Bo ja już nie wiem. Może kiedyś jakieś o, o, olśnienia mnie spotka i... Padł! Bo na Kicku masz mniej zakazów. No wiedziałam, o co im chodzi. No tata, można przeklinać i robić wszystko. No nie wszystko, wszystko. No ale pato streamerzy robią tam po to swoje streamy. Generalnie. Także tak. No właśnie. I możesz komentarze pisać, nie? I wszystko jest git. La, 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 la. A gdzie Pasut ostatnio streamował? Przed Kickiem? Na, na TikToku czy gdzie? Kurczę, się uderzyłam. Bo ja nie wiem. Za bardzo. Gdzie on był? Na YouTubie mniej zakazów niż na TikToku, jak coś. Na Twitchu. I co, zablokowali go czy co? Jak to się stało, że on na Twitchu nie... Tak? A to Twitch też taki bl- blokujący? Co ty mówisz? Okej. To nie wiedziałam o tym. Wszyscy mnie pytają, jak, czy, jak tam na tym streamować. To powiedzcie, jak streamować na nim, to ja będę. Wszyscy mądrzy, ale nie ma komu pomóc. Czemu tak? Bo nikt nie wie, co zrobić z tym Kickiem. YouTube jest okej też. Nie.
TikTok bardzo, bardzo ten, bardzo się tam pozmieniało wszystko chyba, jak Trump wszedł do tego. W politykę znowu. To wiesz. I oni się zaczęli srać. Bany o nic. I ten. No. Bardzo się zrobiło zakazane wszystko. Tematy jakiekolwiek. Może nie cisza zapadła, może, może komentarze nie dochodzą. Jak zawsze. Wiesz, jak to jest. Czekajcie, odpalę się jeszcze raz, może pomoże. Być kobietą, być kobietą. Kot, a ty wiesz, jak streamować na tym, na Kiku? Skoro tak mówisz? Bo ja nie wiem. No ktoś musi wiedzieć.
Nie może być, że nikt nie wie. Przecież tyle ludzi kurwa streamują, to muszą wiedzieć. Ale streamerzy nie siedzą na streamach. Streamerzy robią swoje streamy, więc my ich tu nie spotkamy za często. Cześć, Krzacik. Laj, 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 laj. Szalony, dawaj monetki. Popierdoliło was tymi skarpetami, ale nieważne. Adrian, sto monetek. Co tam ten Damian pisze? Mam nowego kota. Kurwa, wszyscy z kotami, bo was pojebało z tymi kotami? Koty i koty. A ja tu bez kota siedzę. Też bym chciała kota. Ty masz kurwa dać monetki, jak chcesz coś zobaczyć. Pięć kotów masz? Spoko. I tak nie masz trzynastu. Maltańczyk. No, to przynajmniej taki pie piesek kot. Takie nie za duże. Ja też myślałam o nim, ale mi się nie podobają. No. E, to. Fajne? Czy ja wiem? Mi się nie podobają. Mi się podobają korgiśki. Korgiśki, korgiśki. Ja jestem za korgiśkami. Takie małe. Z tymi nóżkami malutkimi, krótkimi takimi. Bertolini, pisaj tutaj. No tak, na pewno. No nic, ja coś wymyślę z tym. W końcu zrobię.
Może. A jak nie, to trudno. Dawaj blika rób. Pobujam wszystko, co trzeba. I ciebie pobujam. Laj, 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 laj. To wysyłaj blika. Siema. Będzie boczek, dawaj monetki. A to ty masz też takiego psa? Ja pierdolę. Z psami na łóżku, kurwa, no nie wiem. Wyślę na WhatsAppie, no. Ja nie wiem. Blika wiadomości, dobrze. A kogo bardziej wolisz, psa czy kota, Limonek? Psa? Dlatego masz trzynaście psów, tak? Aha. Czaję, czaję, rozumiem. Ten też ma psa małego jakiegoś. Dobra. <laughs> No, rozumiem. Wejdę, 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 wejdę. Gdzie mam wejść? No nie twoja wina. Twoja wina, że bardziej wolisz kurwa psów. To się nie spodziewałam. Bo myślałam, że ty za kotami. To tylko mi ten? To tylko mi podpowiada nie za monetki, a za minetki? Za minetki. sto minetek.
Dobra cena, prawda? Laj, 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 laj. Wszyscy psów kurwa wolą. No, nie na tylko na cyckach, jeszcze na dupach. Dupa też nie najgorsza. Siemanko. Chłopaki, kto daje monetki pisać na Snapie albo na Telegramie? A, to odpisałam ci już. Nie, ja już nie chcę waszych psów oglądać. La, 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 la.
Zrobiłem im klatkę, ten klatkę zrobił. Pa, Michał, pa. Ty zrobiłeś domek i, i Damian też zrobił. Dzięki. Nie wiem jaki. Po, żeby pokazał? Zobaczymy. Cerę. Cerę mam taką teraz, ja pierdolę, jakbyś to zobaczył bez filtru. Mam, wszędzie mam takie kropeczki. Po zabiegu. Ja tak nigdy nie miałam, kurwa. Piątek, sobota, niedziela, trzy dni. Ja mam, kurwa, taką skórę. Ja nie wiem, co ona tam narobiła. No to jest masakra po prostu. Po prostu tak mnie ktoś strzela. Było na filmiku klatka, ja nie zobaczyłam, bo ja miałam wyjebane. Może dlatego. Ulmonek, przez ciebie wszystko. Okazało się, że ja nie oglądam tego, te filmy jego. A! A to napisz na Whatsappie, co? Bo wysłał tych kotów, psów. I tam była ta klatka. Ja piszę klatkę, pokaż. A on mówi, tam było. I co, kurwa? I się sprzedałam. Głupota ludzka <laughs> nie zna granic, kurwa. Mhm. No, znaczy przysiad taki, wiesz, jak na siłowni robią. Przesiad, przysiady robią ze sztangą, czy tam z hantlami, czy po prostu bez niczego. Takie o. Kurwa, Damiano, kiedy tobie jeszcze trzeba? Teraz jest. Nie wiem, partyzant. Jak ja ci wszystko powiem, to nie będzie to zabawy żadnej. Ona by tak chciała być tu ze mną, kręcić blanty, po czym lecieć bankro.
Co ty kumasz? Zaraz wrócę.